Dzień dobry ponownie, wróżbita Kordian, witam i pytam, czy są z nami zodiakalne strzelce. A jeśli są, to czy są ciekawe, co luty wam przyniesie, czego oczekiwać, czego się spodziewać? Już za chwilkę sprawdzę, kochani, meldujcie się w komentarzach oczywiście. Strzelec, strzelec, strzelec. Co w lutym, mam nadzieję, dobrego i ciekawego was spotka? Strzelce, strzelce, zaczynamy od asa monet. Jest niespodziewany zysk. Zysk. Zaraz zobaczymy, czy to jest konkretnie finansowo. Może być zakończenie pewnych problemów, starych spraw, związków, rozwodów, spraw sądowych. Jest w końcu zakończenie, jest w końcu cisza, również jeśli chodzi o zdrowie. Może to być miesiąc właśnie zakończenia czegoś i już jest dobrze, już kończymy, odchodzimy od tego problemu, idziemy do przodu, więc strzelce, wy musicie pójść do przodu. Nie ma co zawracać. Mamy oczywiście jeszcze, oczywiście to nie jest takie oczywiste, ale u strzelców czasem tak. Arcykapłanka, kolejne niespodzianki, kolejne niespodzianki zawodowo-finansowe, robaczki. Dobry miesiąc finansowy, dobry miesiąc na pracę, na rozpoczynanie swoich biznesów, znajdowanie pracy, ale również w swoich zawodach lub w swoich biznesach może to być taki bardzo dobry miesiąc. Więc kochani, trzymam kciuki. Dodatkowo Królowa Mieczy, czyli wojować będzie trzeba. Czasem możecie czuć się, strzelce, nawet w związkach, bądź no właśnie, przede wszystkim w związkach i w relacjach jednak samotni. Samotni, samotne. Widać, że u strzelców związkowych ten miesiąc może być taki, są walentynki, jest sercowo, jest tak dalej, ale w wielu sprawach jakbyście byli sami. Nie mówię tutaj o zakończeniu związku w relacjach, tylko będą takie momenty, że po prostu sami poczujecie to energetycznie i może będziecie chcieli o tym porozmawiać z partnerem bądź z partnerką. No i jeszcze kryształek tutaj na koniec. Jest i będzie lub jest już jakiś problem, na który nie macie wpływu. Więc trzeba wziąć głęboki wdech, uwolnić się, a najlepiej uwolnić się od sytuacji bądź od osób, z którymi nie chcecie przebywać. Wszystkiego dobrego w lutym, strzelce, trzymajcie się, dużo zdrówka i wspaniałości.